Z UZ dookoła świata pod tym hasłem odbędzie się 14. edycja Festiwalu Nauki, którego organizatorem jest Uniwersytet Zielonogórski. Tegoroczny festiwal odbędzie się w dniach 4-5 czerwca. W niedzielę 4 czerwca organizatorzy zapraszają na stadion przy ulicy Wyspiańskiego. Tam stanie strefa relaksu, będzie też sporo kulinarnych akcentów oraz mnóstwo sportu. Głównym celem festiwalu jest oczywiście popularyzacja i upowszechnienie nauki, a tym razem w wydaniu międzynarodowym, ponieważ na zielonogórskiej uczelni coraz chętniej studiują żacy z Hiszpanii, Portugalii, Turcji, Grecji, a nawet Wietnamu.
Chodzi nam o to, żeby pokazać uczelnię otwartą na świat, o to, że jesteśmy już międzynarodową uczelnią, ponieważ przyjeżdżają do nas studenci z zagranicy, którzy chcą studiować w Zielonej Górze. Wszystko oczywiście w ramach programu Erasmus+. Mamy studentów z Gruzji, mamy studentów z Turcji, Hiszpanii, Ukrainy.
Międzynarodowa odsłona Festiwalu Nauki to nie tylko podkreślenie otwartości zielonogórskiej uczelni. Studenci z Zielonej Góry i okolic oraz mieszkańcy, którzy wybiorą się na stadion, będą mieć szansę bliżej poznać studentów z innych krajów oraz podszlifować języki obce i poznać zwyczaje i tradycje, mówi profesor Georgi Melikidze, prorektor do spraw nauki i współpracy z zagranicą.
To jest promowane, żeby na uczelniach i pracowali obcokrajowcy, i przyjeżdżali studenci, i co więcej wyjeżdżali. Polacy też wyjeżdżali, by poza Polskę na studiowanie, żeby studiować choćby jeden semestr albo jeden rok gdzieś indziej. No, to oczywiście jest bardzo, bardzo ważne.
Bardzo ważnym elementem niedzielnej odsłony Festiwalu Nauki będzie druga edycja biegu dla transplantacji. Idea biegu jest szczytna, chodzi o propagowanie wiedzy na temat transplantologii. A jak zaznacza Bogumiła Burda ze Stowarzyszenia Nerka, świadomość Polaków na temat przeszczepów jest ciągle niewielka.
Dużo negatywnych opinii się słyszy na temat, ale jak będzie to, jak ja będę żył z jedną nerką, a jak oddam drugą, ale musimy sobie wziąć pod uwagę, że właśnie przykład, no ja dlatego też biegnę, żeby pokazać, że mając jedną nerkę można pomagać innym i można mieć taką pełną świadomość do tego, że robię coś dla innych, a rzeczywiście świadomość jest bardzo niska na temat transplantacji.
Bieg cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Lista uczestników została już zamknięta, ale organizatorzy planują zwiększyć liczbę miejsc do 400, więc jest szansa, że kolejni chętni wystartują. A to wyjątkowe przedsięwzięcie, nie liczy się wynik sportowy, tylko udział w zawodach, a zawodnicy otrzymują medale i koszulki. Bieg wystartuje 4 czerwca o godzinie 11.
Miejsc nie ma, zapisy są. Zapisy były właściwie elektroniczne, trwały dokładnie cały tydzień. Limit 350 osób wyczerpał się bardzo szybko. Nie ma opłaty startowej. Koszulki są techniczne, bardzo fajne, jest medal faktycznie dla każdego uczestnika, więc ten pakiet jakby imprez sportowych jest zachowany, natomiast rzeczywiście nie ma opłaty startowej.
Drugi dzień Festiwalu Nauki jest adresowany do najmłodszych zielonogórzan. Wszystkie sale dydaktyczne uczelni staną otworem dla przedszkolaków. Pracownicy uczelni szykują ciekawe pogadanki i prezentacje, tak aby dzieci mogły przyjrzeć się osiągnięciom nauki z bliska oraz samemu wziąć udział w zajęciach praktycznych.
Chcemy, aby ci najmłodsi już też wiedzieli, że jest Uniwersytet Zielonogórski właśnie w ich rodzimym mieście, choć przyjeżdżają do nas też uczniowie spoza Zielonej Góry, z regionu, więc ten poniedziałek cieszy się zawsze dużą atrakcyjnością i tak naprawdę, tak jak wspominałam, mamy już ponad 70% zajętych tych wszystkich warsztatów, wystaw, które oferujemy.
Studenci Uniwersytetu Zielonogórskiego zapraszają zielonogórzan na kolejną odsłonę Festiwalu Nauki już 4 i 5 czerwca.